Piotr Wasześcik, witam ze studia Telewizji Mazury. Moim dzisiejszym gościem jest burmistrz Nidzicy, pan Jacek Kosmala. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie burmistrzu, no mamy początek wakacji. Może przy tej okazji podsumujmy, jaki był ten rok, jeżeli chodzi o oświatę.
Bardzo trudny rok. Wszyscy powtarzają, że epidemia dała się we znaki nie tylko dyrektorom, nauczycielom, uczniom, ale przede wszystkim rodzicom. Godziny spędzone z dziećmi przed kamerkami komputerów na pewno odcisnęły jakieś piętno na, na warunkach domowych, na, na tym, co się, na mirze domowym, na tym, co się działo w rodzinach. Miejmy nadzieję, że już nie będzie powtórki i nie będziemy musieli zdalnie nauczać. Nauczyciele kochają uczniów, chcą z nimi przebywać w klasie. Uczniowie kochają przerwy, kochają swoich kolegów. Strasznie tęsknili za tym, żeby wrócić do szkoły. No, końcówka udało się, zobaczymy, co będzie od września.
Jaki wpływ miało to na wyniki w ogóle w nauce dla młodzieży?
Część uczniów, no i tutaj należy powiedzieć, że dzięki rodzicom poprawiło swoje wyniki, ale część uczniów niestety, ale słabo wypada. Staraliśmy się troszeczkę obniżyć poprzeczki, robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby tę wiedzę przekazać jak najbardziej umiejętnie. Natomiast no, nie chciałbym tutaj być w, w roli kuratora, w roli dyrektorów czy, czy, czy nauczycieli, wychowawców. Myślę, że na te warunki, które były, to i tak udało się bardzo dużo przekazać tej wiedzy.
Jesteśmy przy temacie wakacyjnym. E, obostrzenia zostały poluzowane. Jak będą wyglądały tegoroczne dni, Nidzi- dni Nidzicy?
Może zacznijmy od tego, że pierwszego czerwca, a w zasadzie końcówka maja, zrobiliśmy pierwszą imprezę dla dzieci. Był to Dzień Dziecka. Przy okazji zbieraliśmy środki na leczenie, na operację dla Antosia Prusika. W tym miejscu chciałbym wszystkim podziękować. Udało się zebrać kwotę. Była to czwarta akcja i czwarta udana akcja. A zbieraliśmy nawet kwoty dziewięć i pół miliona, więc nasi mieszkańcy okazali wielką empatię i wszystkim darczyńcom, wszystkim tym, którzy organizowali akcję, bardzo dziękuję. Okazało się podczas tego Dnia Dziecka, że jest ogromna potrzeba. Przyszło naprawdę kilkaset osób z dziećmi, kolejki do zabawek, do dmuchańców. Tutaj należy podkreślić ogromną współpracę moich jednostek. Silne jednostki, silni dyrektorzy, dobrzy pracownicy to silny burmistrz. Zaczęli ze sobą współpracować, co przyniosło naprawdę dobre efekty. Dni Nidzicy. Dni Nidzicy będą troszeczkę biedniejsze niż do tej pory. Nie zapraszamy takich gwiazd, które kosztują setki tysięcy złotych. Natomiast postawiliśmy tutaj po dużej burzy mózgów na spotkaniu. W spotkaniu uczestniczyli wszyscy moi dyrektorzy.
dyrektor Centrum Usług Wspólnych, Biblioteki, Nidzickiego Ośrodka Kultury, MOSiR-u, Wydziału Pozyskiwania Środków i ustaliliśmy, że postawimy na zespoły, w których grają Nidziczanie. Będą trzy zespoły, gwiazdą wieczoru będzie wideo. To też jest promocja naszego miasta poprzez naszych artystów. Dni Nidzicy będą trwały aż trzy dni. Będzie to dzień koncertowy, dzień sportu i dzień rodziny. W każdym dniu mamy przygotowane bardzo dużo atrakcji. Chcemy, żeby rodzice, dzieci, dziadkowie, seniorzy znaleźli coś dla siebie. Robimy to nad jeziorkiem, przepiękne miejsce. Moc atrakcji już dziś zapraszam.
Przypomnijmy datę, kiedy jest zaplanowane.
Ostatni weekend lipca i też jeszcze dodam, trochę w innej formie wystąpią rycerze. Otóż zrobią średniowieczny gród, gdzie będą gotowane potrawy średniowieczne, gdzie dzieci będą mogły ubrać się w małe zbroje, dostać miecze, którymi będą mogły powalczyć, oczywiście w, pod opieką rycerzy, którzy mają certyfikaty. Będą też, będzie nauka pływania nad jeziorkiem. Proszę mi uwierzyć, bardzo, bardzo dużo atrakcji.
Można powiedzieć, że dobroczynność wyróżnia Nidzicę.
Tak można powiedzieć, przy czym, jeszcze raz powtarzam, to jest zasługa wszystkich mieszkańców.
A o co chodzi? Bo teraz zauważyłem, przyjeżdżając na wjazdach, widać takie banery strefa mocy. O co, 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 co tu jest ukryte pod tymi szyldami?
Odbył się koncert, koncert, który został zorganizowany przez wspólnotę i przy pomocy tutaj Urzędu Miejskiego włączyli się w to wszyscy, którzy nie boją okazywać się swojej wiary. Chodziło o to, żeby pomóc ludziom po kowidzie odnaleźć siebie, odnaleźć przyjaciół i odnaleźć Boga.
Odbyła się sesja absolutoryjna. No, jeden radny był przeciwny. Czy wie pan, jaka była przyczyna tego, tej, tej decyzji?
Tak, pan radny Waldemar nie krył tego, że będzie głosował przeciw udzieleniu absolutorium. Powodem tego jest mniejszość niemiecka. Nie godzi się z tym, że w naszym budżecie są pieniądze pochodzące na naukę języka mniejszości niemieckiej, mniejszości narodowej, w tym przypadku niemieckiej. Ja szanuję wszystkich radnych. Uważam, że nie miało to nic wspólnego z udzieleniem absolutorium, bo absolutorium dotyczyło wykonania budżetu. Budżet został wykonany w stu procentach. Wszystkie założenia mimo trudnego roku. Jeszcze raz powtarzam, to nie jest tylko moja zasługa, ale wszystkich moich pracowników, moich jednostek, dyrektorów i tak naprawdę też mieszkańców. Natomiast no, pan Waldemar twierdzi, że dopóki ta mniejszość niemiecka będzie się przewijała w budżecie, nigdy nie będzie głosował za udzieleniem absolutorium.
To jakiś problem z tolerancją?
Nie chciałbym tutaj kogoś oceniać, tak? Nie ma tutaj osoby, która mogłaby się wypowiedzieć, obronić, więc nie będę oceniał.
Chciałbym zapytać o korzyści, jakie płyną z przynależności do Cittaslow, bo ostatnio odbył się festiwal Cittaslow w regionie, w, akurat w Bartoszycach, również było tam stoisko i Nidzicy. Przekłada to się ewidentnie na pozyskiwanie środków i zmianę, że tak powiem, oblicza w zasadzie miasta i też życia społecznego.
Tak, to prawda, w ostatnich latach osiemnaście milionów pozyskane z tych środków. W tej chwili już przygotowani jesteśmy do kolejnej perspektywy. Przynależność to nie tylko pieniądze, to też wymiana doświadczeń, możliwość podzielenia się spostrzeżeniami, uwagami i zmiana trybu życia. Nie możemy, przynajmniej ja tak uważam, włączyć się do tego trendu ogólnoświatowego i być aktywnymi uczestnikami wyścigu szczurów. My tutaj chcemy, żeby miasto rozwijało się spokojnie, ale tak, żeby wszyscy mieszkańcy odczuwali wzrost poczucia bezpieczeństwa, ale też wzrost jakości życia. I to nam się udaje. Chciałbym wrócić tylko jeszcze, jeśli Pan pozwoli, do tematu zakończenia roku szkolnego, bo w tym roku tutaj dzięki dobrej współpracy dyrektorów szkół z panią dyrektor Centrum Usług Wspólnych zostało zrobione coś po raz pierwszy. Otóż wszystkie szkoły miejskie w miesiącu sierpniu będą organizowały dla uczniów zajęcia. Tak naprawdę skupiamy się przede wszystkim dla, na tych najmłodszych. Będą pomagać Nidzicki Ośrodek Kultury, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, biblioteka. I tak jak na Nidzicy wspólnie działają i przygotowują te, te trzy dni, tak też w sierpniu będą przygotowywali różnego rodzaju zajęcia dla przedszkolaków. Zainteresowanie jest ogromne, wręcz nawet brakuje miejsc. Robimy w ten sposób, że z innych szkół przenosimy nauczycieli na ten miesiąc do pracy. I myślę, że to też jest właśnie ta nowa jakość, za co wszystkim oczywiście moim dyrektorom dziękuję.
Wspominał Pan o staraniu się o środki dodatkowe od wojewody. Na jakim to jest etapie i na co może liczyć Nidzica?
Mamy w przyszłym tygodniu najprawdopodobniej spotkanie u pana wojewody, gdzie zostaną nam przedstawione nowe założenia dotyczące Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Ostatnie rozdania nie były dla nas zbyt korzystne, ale oczywiście tam dostaliśmy pewne środki, za które bardzo dziękuję panu wojewodzie. Mam tutaj deklarację pana radnego Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, jednocześnie doradcy wojewody, pana Patryka Kozłowskiego i pana starosty Marcina Palińskiego, że zrobią wszystko, żeby nam pomóc w pozyskaniu środków, że na pewno czynnie będą uczestniczyć w rozmowach z panem wojewodą i z osobami, które Będą decydować o tych środkach. Mamy kilka zadań, które są tak naprawdę na CITO niezbędne. Są to mieszkania, które poprawią jakość życia mieszkańców, a które powinny być już dawno zrealizowane. Jest to budowa dwóch sieci wodno-kanalizacyjnych w miejscowości Kanigowo i Łysakowo oraz budowa sali gimnastycznej przy szkole numer dwa. Jest to szkoła, do której uczęszcza najwięcej osób, najwięcej dzieci i młodzieży z niepełnosprawnościami. Są klasy integracyjne i no niestety, ale szkoła nie może realizować właściwie podstawy programowej ze względu na brak sali gimnastycznej. Jest mała salka gimnastyczna, która nie spełnia wymogów i tak naprawdę wiosną, jesienią nie mogą się odbywać tam lekcje.
Nidzica przez tę i poprzednią, i tę kadencję no, zmieniła bardzo swoje oblicze.
Współpraca, czy to z moimi jednostkami, czy z panem starostą, czy z radnymi powiatu, z radnymi miejskimi, panem wojewodą, panem marszałkiem naprawdę jest wzorcowa. Oni też nie są cudotwórcami i nie mogą nam tych środków przekazać tyle, ile my oczekujemy. Natomiast nie zdarzyło jeszcze się tak, żeby ktoś coś nam odmówił, czy, czy stwierdził, że ta inwestycja lub inna jest nieważna. Wręcz przeciwnie, widzimy to zrozumienie i tak naprawdę na dziękowanie zawsze jest pora. Ja i, i wszyscy mieszkańcy Nidzicy bardzo dziękujemy za to, co się wydarzyło. Też chciałbym podkreślić, że my tutaj nie oceniamy poprzedników, tak? Każdy robi tyle, ile może. Poziom ryzyka pewnie jest inny. Ja mam jako motocyklista troszeczkę wyżej, ale mam też dobrą kadrę, dobrą załogę, dobrych dyrektorów. Podkreślam to bardzo często, ale zasłużyli sobie na to. I mam pracowników, którzy rzeczywiście robią więcej niż nawet powinni. Chyba myślę, że też należy wspomnieć, że jest sprzyjający okres, na przykład na drogi. Nigdy nie było tyle środków, co jest teraz. Ubolewamy tylko, jeśli chodzi o oświatę, że subwencje, one są na niskim poziomie, a chcielibyśmy, żeby jednostki oświatowe tętniły, bo przecież jak sobie wychowamy młodzież, tak później będziemy mieli taki kraj.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był burmistrz Nidzicy, pan Jacek Kosmala.